Oddział czterysta jedenaście C, B i C, przepraszam. Patrzymy na B, C to będzie po lewej stronie. Dzisiaj jest siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dlaczego w tym miejscu rozpoczynamy mój film? Otóż to gniazdo bukowe jest, proszę Państwa, i koło samej drogi, jak widzimy, pod skałami, proszę Państwa, leszczyny przepadło kilkanaście buków. Ich miejsce, jak widzimy, zajął, zajęła ulubiona e, roślina leśniczego bez czarny. Proszę Państwa, mm, to jest ar. Ar uprawy, której nie ma. Dlaczego tak się składa? Dlatego, że leśniczy generalnie po lesie chodzić nie lubi, nie chodzi, więc i też takie ma tego, tego niechodzenia skutki. Ja pokażę Państwu dzisiaj po raz któryś z kolei rzecz, która nurtuje mnie od dawna. Jest to miejsce moich pierwszych filmów i jak powiedziałem, chodzi o dwa wydzielenia. Ja będę naprzemiennie chodził po obydwu stronach, bo żeby sprawy nie przeciągać. Więc proszę Państwa, tutaj co widzimy, to jest C. Wydzielenie C, proszę Państwa, to gniazda jodłowo-bukowe. Tutaj pod spodem, jak widzimy, jest posadzonego sporo buka. Gdyby temu bukowi ktoś dał możliwość wzrostu, pewnie do tej pory byłaby piękna buczyna. Oczywiście leśniczy takiej możliwości nie daje, proszę Państwa. Leśniczy wycina buki, zresztą o tym już pewnie mówiłem wcześniej. Tutaj wystarczyło wyciąć kilka tych paskudnych osik, żeby uznać to, tą buczynę za drzewostan. Znakiem tego, proszę Państwa, proces odnowienia w tym tutaj wydzieleniu trwa od bardzo wielu lat. Te buki są dowodem na to, że rozpoczął się on znacznie, znacznie dawniej niż sądziłem, znaczy niż sądziłem, niż o tym mówiłem. Otóż, proszę Państwa, te gniazda bukowo-jodłowe, tu gdzie patrzy teraz kamera, w tym badziewiu, proszę Państwa, jest posadzona jodła. Kiedyś taki był rok, może dwa, zwyczaju sadzenia od strony północnej buka, od południowej bardziej w cieniu jodły. Przez pół gniazda było takie coś, ale na szczęście minęło. Więc, proszę Państwa, tutaj wiemy, że mamy jodłę. To, że posadzona była jodła, zaświadcza, proszę Państwa, taki fakt tutaj. O, ten na przykład, te jodełki, proszę Państwa, mają po czterdzieści lat. Po czterdzieści lat. I proszę mi rzeczywiście uwierzyć w moje słowa, że wiem, co mówię. Ponieważ to te gniazda sadzone były, proszę Państwa, pod koniec lat osiemdziesiątych. Może w osiemdziesiątym dziewiątym roku, może ósmym. To kolejna z jodeł. Tutaj pod tymi wierzchołkami rosną następne, rosną, trwają, trwają, proszę Państwa. To tutaj było zabezpieczone w różny sposób.
Ale oczywiście skutki tego są żadne. Tutaj wchodzimy w gniazdo. To buki, które są siostrami, braćmi, skoro buki, to braćmi tych, proszę Państwa, jodeł, tych tutaj, które widzimy. To się po prostu nie chce wierzyć w takie rzeczy, ale to są fakty. To są jodły, które posadzono w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jakaś tam była próba ze strony leśniczego, żeby ich zabezpieczać, proszę Państwa. To w latach dziewięćdziesiątych postawił leśniczy takie tuby. Jak widzimy, ta jodła tej, z tej tuby wyrosła, tu ją kaleczy, tam jest kolejna i kolejna i kolejna w tubach. Pozostałe bez tub wyglądają jak wyglądają. Bardzo proszę, to gniazdo. Gniazdo jodłowe. Te osiki leżą w gnieździe. To było tematem moich filmów. Ja o tym, proszę Państwa, już mówiłem niejednokrotnie. Oczywiście skutków żadnych to nie wywiera. Proszę bardzo, to jest tuba jodła. To jest tuba, która przerosła. Jodła przerosła tą tubę. To jest kołek, proszę Państwa, na tym kołku owa tuba była wsparta. Bardzo proszę. To geneza tego wszystkiego. To tak wyglądało i tak wygląda. Ta jest wygięta, ponieważ, proszę Państwa, ta tuba doprowadziła do tego, że ona powinna rosnąć w pionie, a rośnie tak właśnie w takim tutaj kształcie. To gospodarstwo leśniczego Czachura. Te jodły nie były nigdy grodzone i jakoś tam część z nich ocalała. Oczywiście ocalałoby więcej, gdyby ktoś o to zadbał. Tutaj leśniczy robił czyszczenia, proszę Państwa. Ja pamiętam, kiedyś mnie zabrano premię, bo nie dopilnowałem tutaj czyszczeń, chociaż w tym czasie, kiedy to dokonywano, byłem na urlopie, ale to nikt się nie przejął. Dostałem po plecach, bo dostałem to gniazdo bukowe. Jak mówiłem, bracia jodeł, które tu zostawiają. To, proszę Państwa, czterdziestoletnie gniazda. Przez czterdzieści lat leśniczy, proszę Państwa, nie zdołał kontynuować zabiegu odnowy, tylko zajął się czym innym. A to są buki, które tutaj rosną z lat jeszcze wcześniejszych. Leśniczy, pamiętam, w latach dziewięćdziesiątych, już w, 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 w tym bodajże wieku, czyli w, w roku dwa tysiące, nie, przepraszam bardzo, w roku może dwa tysiące trzecim roku wycinał takie buki po to, żeby w to miejsce posadzić gniazda dębowe. Oczywiście gniazd dębowych nie ma. To mamy to, co mamy, czyli idziemy przez drzewostan wybudowany przez czterdzieści, trzydzieści, przepraszam, dwadzieścia pięć lat przez leśniczego Czachura. Tutaj leśniczy Czachur, proszę Państwa, będzie w tej części, czyli to jest B, będzie, proszę Pana, dokonywał Rębni, bodajże ostatnie wejście. Tu jak widzimy, wyznaczył oczywiście także i te buki. Te buki są jakie są, dobrze, niechby tak mu było. Ale teraz popatrzmy, dlaczego leśniczy wyciął te buki, skoro nie udało mu się tutaj niczego do tej pory wyhodować. To młodnik dębowy. Proszę bardzo, konia z rzędem, kto w tym młodniku znajdzie dęba. To młodnik, proszę pana, proszę państwa, leszczynowo-grabowy. O, jest jeden dom, więc ktoś ma konia z rzędem, miał. I tak dalej, i tak dalej. To jest taki właśnie młodnik. To leśniczemu udało się wyhodować. Teraz, proszę Państwa, wytnie pozostałą część lasu, żeby hodować na niej coś innego. Nie wiem co. Być może budyń posadzi albo jakiś kisiel. Tutaj mamy koniec gniazda. Tutaj nie mamy nic, bo się nie posadziło. Tutaj mamy buka. Tutaj, proszę Państwa, mamy drzewa, które leżały w poprzek drogi, więc zostały wycięte takie różne kawałeczki po to, żeby dało się przejechać. I na tym się zakończyła działalność leśniczego i jego załogi. Idźmy dalej. Popatrzmy, co to dzieje się w dalszej części owych upraw. Sypie śnieg, robi się trochę zima. Gniazdo bukowe, tak powiem, młodszy. Tutaj leśniczy będzie. Tutaj są takie, proszę Państwa, miejsca, gdzie tego buka starego jest na tyle, że można by było go zostawić na drzewostan. Tutaj też są takie miejsca, gdzie, jak mówiłem, leśniczy wyciął buka po to, żeby wsadzić te gniazda dębowe, proszę Państwa, i tam nie rośnie nic. Popatrzmy teraz na kolejne gniazdo jodłowe. Gniazdo z lat, jak powiedziałem, końca lat osiemdziesiątych. Bardzo proszę, takie tutaj porosłe jodły. Szkoda tylko, że jest ich ledwie trzy. A to są siostry tych jodeł, tamtych trzech. Tutaj, jak już mówiłem wielokrotnie, już nie każdy to słyszał, jodła się nie posiała, bo nie ma skąd. Więc proszę Państwa, muszę ją posadzić. To są jodły mające po czterdzieści lat. I tamte też, o, cztery ich jest, też mają po czterdzieści lat. I tutaj są, proszę Państwa, buki też mające po czterdzieści lat. Widzimy w tych bukach działanie, zaraz pokażę działanie leśniczego. Ale jeszcze co jedno, co ciekawe, bardzo proszę, tam taka, jest tak całe zwalisko wywrotów, złomów. Wszystko to tutaj leży od lat kilku, pięciu, sześciu. Tam są osiki, brzozy. To drewno było kiedyś cokolwiek warte. W tej chwili jego wartość jest żadna. A teraz popatrzmy na gniazda bukowe, które leśniczy odziedziczył po swoim poprzedniku, zresztą moim koledze. Proszę Państwa, nie raczył tutaj leśniczy przyjść z Farbą wskazać zurom, że takiego buka trzeba wyciąć, bo w to miejsce urośnie inny, ładniejszy. Czy takiego buka trzeba wyciąć, proszę Państwa, czy takich buków dwa jak tamte, jednego trzeba wyciąć i generalnie to przerzedzić. Nie nakazał usunąć tych tutaj wpadłych w gniazdo osik, bo to nie było jego celem. Jego celem generalnie jest prywata, o czym to już mówiłem, że dobrze, jeśli ktoś, jeśli gospodarz na czymś się dorabia, ale ma z tego zyski on, ale i ma firma, która, którą prowadzi. W tym przypadku jest, proszę Państwa, tylko tak, że zyski ma jedynie leśniczy. Firma nie ma z tego nic. Kolejne gniazdo dębowe. Bardzo proszę. To tutaj leśniczy wyhodował dęba. I pomimo tego, że tutaj w tym gnieździe dęba nie ma, wchodzi z ostatnim wejściem, cięciem uprzątającym. To jest jedno. Drugie, proszę Państwa, dlaczego wchodzi dopiero teraz? Są takie uprawy, miejsca wydzielenia, gdzie są piękne drzewostany i tam już po pięciu, sześciu latach leśniczy wchodzi z ostatnim wejściem. Tutaj tych lat minęło znacznie, znacznie więcej, bo ponad, znacznie ponad dziesięć lub około dziesięć. Niby to było około dziesięciu. No ale tutaj niestety jest bardzo mało drewna, które można by było sprzedać, mało drewna cennego, więc się... To jest rząd gniazd, które pokazuje. Tam dalej jest drugi rząd takichże samych gniazd dębowych, w których nie ma dębu. To, proszę Państwa, jest buczyna. Proszę zobaczyć. Tak, to takie są przebłyski, chwilami ona jest, chwilami jej nie ma, gdzie wystarczyło wyciąć trochę osik z nad tej buczyny i była piękna, piękna, piękna buczyna. Między nie zrobić jakieś uzupełnienia, jakieś gniazda. Ale to trzeba by, proszę Państwa, być gospodarzem, a niestety leśniczy leśnictwa Rudki do gospodarzy nie należy. Bardzo proszę, to tak się traktuje, proszę Państwa, padłe drzewa. Odcięło się kawałek wierzchołka, bo był po coś potrzebny lub może zawadzał na drodze, a reszta leży i sobie śmiało zgnije w ten sposób, skazana na to właśnie, a nie inny, taki, a nie właśnie inny byt. To gniazdo bukowe, jednak leśniczy tutaj już zrobił drugie wejście, byłem w błędzie, twierdząc, że nieprawda. Czyli jest to drugie wejście leśniczego, bo to pierwsze bukowe, które pokazywałem na pół z jodłą, to jest drugie. No ale przecież te buki mają już po lat, <laughs> no może dwadzieścia. Znając leśniczego, to tak przyrastają w tym tempie mniej więcej. Więc dlaczego nie kontynuuje leśniczy tutaj tego wyrębu? No nie kontynuuje, bo jak widzimy, tutaj nie bardzo jest co wyrąbać. Tu jest dziadostwo. To się nie opłaca, proszę Państwa, leśniczemu yy, naszemu bohaterowi takich, yy, takimi pierdołami się zajmować. Więc Idzie tam, gdzie są piękne drzewostany, choćby na oddział czterysta czterdziesty czy czterysta czternasty w tej chwili, czterysta dwudziesty drugi i cała szereg, cały szereg innych, o czterysta dwudziesty siódmy niegdyś, trzydziesty szósty w ubiegłym roku, gdzie wyciął leśniczy, proszę Państwa, zabytkowe, pomnikowe sosny, to gniazdo. No tu akurat troszkę jest tego dęba. Idziemy dalej sobie tak tą drogą raz obraną, jak już mówiłem, to kolejne gniazdo bukowe, starsze gniazdo, czyli w wydzieleniu C, czyli jakby nie było, leśniczy kontynuuje raz rozpoczęty proces odnowy drzewostanu, z tym, że teraz popatrzmy, w latach dziewięćdziesiątych, czyli proszę Państwa, lat temu trzydzieści, ponad lat temu, jak trzydzieści, wycięto pierwsze gniazda, kolejny leśniczy wyciął, załóżmy, yy, może pod koniec lat dziewięćdziesiątych, a od dwudziestu lat już tutaj zapomniał przyjść, tak? No bo i po co? Po co tu się trud zadawać dla kilku marnych grabów, pokracznych osik, czy takich właśnie różnych wilgotów złomu. To się po prostu nie opłaca, a jak się leśniczemu coś nie opłaca, to się nie robi. Tam, proszę Państwa, są gniazda dębowe, tam daleko. Tam, jak widzimy, jest leszczyna. Przyjdzie wiosna, to będzie dokładnie widać, jak zacznie ta leszczyna tam kwitnąć. To wtedy zupełnie przyjdę i pokażę, bo mi się tam zwyczajnie wchodzić nie chce. A tu jest gniazdo bukowe, gdzie, proszę Państwa, buk jest też rzeczą dość rzadką lub za rzadką jak na takie gniazdo. Nawet buk miejscami rosnąć nie chce, no bo niestety trzeba przyrodzie troszkę pomóc. Leśniczy na razie pomagał sobie. No już nie pomaga jako leśniczy, bo został, proszę Państwa, się starszym specjalistą, czyli nadleśnictwo uznało, nadleśniczy uznał jego tutaj mm, pracę, jego tutaj dokonania i po prostu postanowił, że teraz będzie ten leśniczy robił jako sekretarz w nadleśnictwie i tam będzie mógł kontynuować swoje dzieło, ja to nazywam zniszczenia, ale to może ja jestem w błędzie, to gniazdo z lat, jak mówiłem, osiem, z końca lat osiemdziesiątych, proszę Państwa, to są jodły czterdziestoletnie, czterdziestoletnie jodły, no powysychały. Tu widzimy, były czyszczenia robione, tu coś się działo, proszę Państwa, coś się dzieje cały czas. I co z tego wynika? Jedna jodła w takiej tubie, to, to, jest, to jest śmiech, to są żarty. To są żarty z tego, co się dzieje.
Przez chwilę zmieniłem sobie yy, zooma, no i wyszła kaszana, no ale już nie będę tego cofał. Musi tak zostać, nie będę jeszcze raz wracał, bo zwyczajnie mi się nie chce, jest zimno. Yy, pogoda nie nastraja na spacery, ale kontynuując to, co zacząłem, czyli tutaj leśniczy robił czyszczenia. Dla kogo trudno powiedzieć, bo tu nic nie rośnie, wyschło to, co było. Tu, proszę Państwa, widzimy yy, tych ogrom tych różnych złomów, wywrotów, które po leśniczym zostały. I idźmy jeszcze dalej. Nam niewiele zostało do końca. To oczywiście ta buczyna, którą to leśniczy odziedziczył, w której to, proszę Państwa, palcem nie kiwnął, żeby wykonać porządne czyszczenia. A gdyby je wykonał, to proszę zobaczyć, tu są buki mające po dwadzieścia centymetrów średnicy. To są, proszę Państwa, buki, które, jak powiedziałem, sadziliśmy z moim kolegą Markiem i ja się mogę pochwalić, że coś w tym lesie posadziłem. To oczywiście nie sam. I to coś wyrosło. Nie mogę, proszę Państwa, pochwalić się takim czymś leśniczy. No bo nie mogę. Tu się widzimy, czym może pochwalić leśniczy. Taki dom, urwała go burza. Nie ma, proszę Państwa, ani jednej gałęzi z tego. Połowy dęba nie ma. Przepadł, tak? Gdzieś się podział. Został pniak po tym dębie. Gdzie podziała się ta cała reszta? Leśniczy pewnie wie. I pewnie jest w stanie przedstawić dokument, w którym napisano, że z tego to tego oddziału leśniczy sprzedał ileś tam yy, drewna. Dokumentu takiego nie ma, proszę Państwa. To gniazdo. Gniazdo dębowe. Kolejne z gniazd. To wydzielenie B. To będzie leśniczy kontynuował ten wyrąb, bo uznano, że w tych gniazdach dębowych, gdzie nie ma dęba, jest udatność na tyle e, duża, że są to drzewostany. Kląć się chce na takie coś, ale człowiek świadom tego, że bluzg niczego dobrego nie wnosi, to sobie po prostu jakoś się powstrzymuje przed takim tutaj zachowaniem. To jest właśnie dziwne jest coś takiego, a nie wiem. Był tu leśniczy, był, oczywiście. Proszę bardzo, sąkro. Tutaj kawałek takiego drzewostanu. Oczywiście te wszystkie leżące złomy, wywroty i inne historie w tym lesie. Proszę bardzo. Gniazdo tam dalej jest bukowe. Tutaj gniazdo, proszę Państwa, jest yy, jodłowe. Pół gniazda jodłowego, czterdziestoletnia jodła.
czterdziestoletnia jodła, proszę Państwa, jak powiedziałem, ktoś może kwestionować moje tutaj zdanie, ale ja potrafię swoje udowodnić. A możemy sobie porozmawiać. Proszę, tutaj leśniczy czynił czyszczenia wielokrotnie. Tutaj zapłacił za to duże pieniądze. Te czyszczenia, które, które teraz pokazuję, to już sobie później niż ja pamiętam, e, miałem kłopoty z powodu ich złego wykonania, bo to czyszczenia sprzed takiego krótszego, wcześniejszego, późniejszego okresu. A to, proszę Państwa, osika, która w tym gnieździe i tam, proszę zobaczyć, tamte jodły przygniecione tą koroną tej osiki. Tutaj pewnie pod tym śniegiem coś jeszcze więcej będzie. Leśniczy o to nie dba. Proszę bardzo, to są te jodły. Można by było o to jakoś zadbać, tak? Wziąć to, zabezpieczyć, choćby y, jakąś tam, y, nie wiem, y, tubami, no przecież tub tu kiedyś leśniczy miał tysiące w lesie. No niestety, ale nie zabezpieczył. czterdziestoletni drzewostan byłby w tej chwili jodłowy. Proszę bardzo, to jedna z jodeł, która tam urosła. To ja może do niej przejdę, to jest jedna z tych jodeł, tam będzie miała około dziesięciu, może dwunastu centymetrów na yy, pierśnicy. Natomiast ta, do której w tej chwili idę, yy, będzie miała pewnie tyle samo. Ta będzie grubsza, ta będzie miała może około dwudziestu. Bardzo proszę. Takie tutaj porastały drzewa i proszę sobie wyobrazić sytuację, że tu na powierzchni tych może ośmiu arów byłaby taka sama sytuacja. Rosłyby tutaj dziesiątki jodeł pięknych, wyniosłych. Niestety nie rosną. Nie rosną, proszę Państwa, przez draństwo jednego człowieka. Przez draństwo tego leśniczego Krzysztofa Czachura i niczyje więcej. I przyjdzie taka sytuacja, że ktoś owego pana spyta, jak to, panie leśniczy, z tym było? I będzie musiał odpowiedzieć. Leśniczy będzie musiał odpowiedzieć, nadleśniczy z nim razem. Nie to, że odpowiedzieć karnie, czy tam, ja nie mówię, że będą ich zamykać, czy nie wiem, krzyżować, ale będą musieli na te pytania odpowiedzieć w jakiś logiczny sposób, a trudno będzie się z tego wyłgać. Proszę Państwa, dlaczego leśniczy, sadząc gniazdo bukowe, bo to już jest akurat y, chyba y, jego, nie, przepraszam, to jest gniazdo to starsze, to o którym mówiliśmy, które sadzone w latach osiemdziesiątych pod koniec, tak? A tutaj, proszę Państwa, jest gniazdo bukowe młodsze leśniczego Czachura. A tu między tym została taka właśnie osika, bardzo proszę, taki pokraczny dąb, nie dało się go nijak komu sprzedać. Czy taki ten tutaj, bardzo proszę.
Co to jest za gospodarka? Po jaką ciężką cholerę pomiędzy gniazdami zostawia się jeden ar takiego, ja powiem, gówna dziadostwa, co? I tam do, dalej jeszcze idźmy, bo to już, żeby to pokazać do końca, majestat owej głupoty leśniczego, bo to przecież nie można nazwać inaczej. Proszę bardzo, proszę zobaczyć. Tutaj mamy kolejnego dęba, ten akurat już trochę ładniejszy, ale to jest dąb ewentualnie. <laughs> To jest dąb, który nadaje się na stos. Proszę spojrzeć, taką tu ma listę, listwę, ma skręt włókien. Proszę bardzo. I tutaj, popatrzmy, tutaj nic nie rośnie. Tu zostało samo sobie takie coś. Tu taki grab został, tak? No jako to ciężką cholerę na tym kawałku, co zostawiono. Te leszczyny. Leśniczy ma nadmiar powierzchni, proszę Państwa. On ma dużo powierzchni. On, proszę Państwa, mało sadzi, ale powinien wiele, wiele, wiele więcej. No cóż, cokolwiek by nie powiedzieć, to nie można znaleźć tutaj słów, przynajmniej ja nie mogę znaleźć słów obrony yy, na tegoż człowieka, bo cokolwiek by nie było, to jest nie takie, jak być powinno.